Jesteśmy, i jedziemy. Słuchajcie, nie ma czasu tutaj się obcyndalać, tylko rozpoczynamy kolejny odcinek na kanale Wójka Czarka. Yeah! Dzisiaj będzie przygoda z polskimi przysłowiami. Jak się będzie nazywał odcinek, Adaś? Zobaczymy. Ale coś w stylu wielki test polskich przysłów. Coś w stylu wielki test polskich przysłów. Oglądaj tylko na kanale Wójka Czarka. Hej! Okay. Adaś przed wejściem na antenę pokazał mi jak pan Najman na TikToku komponuje y, muzykę. Ja teraz będę komponował słowa i zobaczymy czy będę znał te przysłowia. Nie ma co, słuchajcie, jak zwykle jest woda, kawa zasadnicza, czyli espresso. Nie posłodziłem i też dobre. Niesamowita sprawa. No to, nie powiem jaka marka. Dobra, jedziemy. 3-2-1, nie je No i pierwsze już się zaczęło. Ja znam przysłowia. Płaci łacinie nawet. Znasz takie przysłowie: kwit, kwit, discis, tibi discis? Na pewno, na pewno. A po polsku, czegokolwiek się uczysz, uczysz się dla siebie. A per aspera ad astra znasz. Przez trudy do gwiazd. Coś w tym stylu. Tak, prawo. Czyli pierwszy jest... No i widzisz... A ty będziesz to pokazywał na ekranie? Tak. Bliższa ciału... E, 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 niż... I to tutaj... Bliższa koszula ciału. To ja tak w... znałem takie... bliższe koszula... Bliższa ciału koszula... Niż... Sukmana. No to rzeczywiście się zestarzało. No jakieś takie... Bo bliższa koszula ciała, to, to jest tak jak wiesz, coś robić dla znajomego, nie? No to bliższa koszula ciała, niż dla kogoś dalszego, nie? Niż Sukmana, no to wiadomo. Nie używam tego przysłowia zbyt często. Dobra, drugie. Cała para poszła w... w ...gwizdek. To jest! Czyli... Jak to wytłumaczyć? Czyli na przykład... Yy, coś sobie przygotowałeś, tak jak aktor, przygotował sobie wszystko, ten... Wiesz, występ i przyszły dwie osoby, nie? Cała para w gwizdek. Bo tu czajnik z gwizdkiem, rozumiecie, to i jest gwizdek i ta para idzie w gwizdek i stąd to przysłowie Tak to właśnie było. Tak to powstało. No tak było. Co? Mm, mm, to prorok. Co rok to prorok. To się wtedy mówiło jak, jak kobieta zaciążała tak yy, często. Ho! U was w domu! Co rok to prorok! A żona wtedy odpowiadała: Ha! Mój tylko przejdzie przez sypialnię, a już ciężarna jestem. No Takie były. Okay. W każdym razie co rok to prorok. Wyjaśniłem Wam. Cztery EE -e i piec piąty. Cztery kąty i piec piąty. i to są przysłowia? Mm -hmm. Cztery kąty i piec piąty. Kiedyś był piec, teraz są karoryfery. Dobra. Daj kurze EE, -e, a ona EE. -e. A ona, a a, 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 siędę. Daj kurze, mm -mm, daj kurze grzędę, a ona... Co, a ona? Daj kurze grzędę, a ona się... Daj kurze grzędę. Jak to było? Daj kurze grzędę, a wyżej siędę. Tak jest. Ale to, a ona wyżej się tak? tak? Daj kurze grzęda, ona wyżej się tak? Czyli zawsze jak coś dasz, to i tak ten ktoś chce coś więcej od ciebie. Czyli można to samo powiedzieć, wiesz, że daj mu palec, a ci mhm. rękę u, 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 ugryzie. Diabeł nie. Nie kogut? Raczej nie. Diabeł nie. Diabeł nie. Diabeł nie. Diabeł nie. Diabeł nie? I, i, I kropeczki. Diabeł nie szatan to nie. Proste, to prosto, prosto. Diabeł nie człowiek. Nie. nie. Diabeł nie śpi. A to jest to, że czasownik Proste. nie Diabeł nie śpi. A to jest nie, głupie. Nie to jest e, to tak. nie było, że diabeł nie śpi, tylko... E, z, e, nie zło, tylko czekaj, że nie śpi. O, bracie, ten nie nie, nie, nie diabeł nie śpi, tylko... Ty no patrz, ja mam dziurę w głowie dzisiaj. Dobrymi, e e, e piekło jest e-e. Dobrymi. E, nie intencjami, tylko pie jest, piekło jest wybrukowane dobrymi chęciami? Tak, jest. Ale to widzisz, to jest takie przysłowie, z którym się nie zgadzam. Muszę dyskutować. Musisz mieć dobre chęci. No i co z tego, że masz dobre chęci, jak ci źle wyszło, tak? I wtedy idziesz do piekła, bo ci nie wyszło? Nie zgadzam się z tym. Dobry żart, tym fawart. Mm -hmm. A wiesz, co to jest tym? No właśnie. Właśnie nie wiedziałem. Wiedziałe. A ja znam kogoś, kto wie. To jest co to jest tym? To jest jakaś miara czegoś, nie? Musimy wy wygooglować. Nie, nie zostawimy winy. Nie, moneta nie, to jakiś tymfa wart. To jest jakaś, jakaś, że się kupowało chyba na tymfy. Poprawnie tymfa Dobry żart, tymfa To część polskiej przez że nasz znaczy udany żart jest nie tyle wartości, ale był fałszowany tymf. A, że to niewiele, a nie że duży, dużo. Dobry żart ten fawart, czyli nic nie wart. Ten był XIX-wieczną monetą o niższej zawartości srebra niż jej nominalna wartość, czyli okay. 10 zł kosztowało 3 zł, rozumiesz, nie? No, tak, tak, tak. Co czym symbolem fałszywej monety i symbolizował upadek gospodarczy Rzeczypospolitej. Dobry żart, ten fawart, czyli nie wart. A ja to rozumiem odwrotnie, hmm. że dobry żart ten fawart, że wart, wiesz, o kurde, dzięki tobie, Adaś, czegoś się nauczyłem. Dziad swoje, baba swoje. Tak jest. Do dziś, aktualne do dziś. Patrzcie, przysłowia są mądrością narodów. Przysłowia są e, ważne do dziś. Chłop, dziad swoje, baba swoje. Dziad nie chłop. Bo chłop to, to była tak, to tak jak szlachta, chłopi. E, a tutaj dziad to znaczy taki mężczyzna no przy babie. Dzieci i ryby głosu nie mają. Dzieci i e-e głosu nie mają. A dlaczego i ryby? No, takie, no, że dzieciom się nie dopuszcza się dzieci. do no. Gdzie e-e rąbią, tam e, e lecą. Chciałem poświnić trochę, ale się wstrzymałem. Nie, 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 nie idźmy. Nie idźmy w tę stronę, bracia, gdzie drwa rąbią, tam wióry lecą. No, to jest o tym, gdzie jak coś się odbywa, no to mogą być odpryski. Może się stać coś. Nieprzewidzianego. No przepraszam, ale gdzie dwa robią, tam wiury lecą. No starałem się dobrze, ale, ale te wiury poleciały. Głupich nie. e, -e. Nie sieją. Tak jest. To mi kiedyś powiedział urolog. Jak powiedziałem, że będę pił pokrzywę Mówił, no głupich nie sieją. I dał mi tabletki, normalne, chemiczne, fajne tabletki. Jeżeli je do dziś, no głupich nie sieją. Góra urodziła. No i co? I masz ściągę? A ja to wiem bez ściągi. Góra urodziła mysz. No. No bo jest coś takiego, że, że ten, że się ktoś napina. Uł, I nagle tch, takie wiesz, nie? Im dalej wy, tym więcej wym. Im dalej w las tym więcej drzew. Stary, ja czasami powinienem zacząć wymyślać chyba takie przysłowia, ty. No kto wymyśli przysłowie, im dalej w las tym więcej drzew. A tu polana. Rozumiesz o co chodzi. No wiadomo, że logiczne, im dalej w las, tym więcej drzew, bo to jest las! Wszystko się może zdarzyć. Wielkie odkrycie. Jasne kurwa, że wszystko się może zdarzyć. Jakbyś powiedział im dalej w łąkę, tym mniej drzew. To też to samo. Ale co to oznacza właśnie? Co to przysłowie w ogóle tak generalnie oznacza? Dawaj, powiedz ciekawie sobie. Im dokładniej poznaje się szczegóły jakiejś sprawy, tym bardziej okazuje się ona skomplikowana. No właśnie. Pomyślałem, że to o lesie jest. Jaki m, taki kram. Jaki pan taki kram. To jest o tym, że no nie można się było po nim spodziewać czegoś innego, bo jaki pan taki kram, także ten. No jeszcze jest, co na wystawie to w sklepie. A to się odnosi do czegoś innego? Opowiedziałem to do kolegi, który ma takiego wielkiego nosa. Ja mówię, podobno jak ktoś ma duży nos, to wiesz. On mówi, co na wystawie to w sklepie. <noise> Aś, nie, chyba nie mam tego przysłowia. Nie masz, nie masz, nie, na pewno nie masz. Jak, hmm? to z wysokiego, hmm. No tak, czyli ty widzisz, to jest odwrotność tamtego, bo tutaj, rozumiesz, tutaj namawia cię to przysłowie do tego, żebyś sięgał wyżej, bo jak już ma ci się nie udać, to niech ci się nie uda coś zajebistego. To tak jak pytali, pani Pazura, czemu pan nie gra w filmach? Bo ja mam bardzo wysoką stawkę. Jaką? Milion złotych za dzień. I co? I potem możesz się chwalić. Nie gram, ale za milion. Rozumiesz? To jest chore. A to jest, to jest, a to jest jak spadać z wysokiego konia. Czyli jeżeli masz wiesz, ambicje wielkie i dążysz do tego i ci się nie uda, no to przynajmniej spadłeś z wysokiego konia. Ale wysokiego konia można się zabić, a z kucyka to ci się nic nie stanie. Te przysłowia są, są wewnętrznie sprzeczne niektóre, zauważcie. Przestrzegam. Są mądrością narodów, ale jaka mądrość, taki naród. Jaki naród, taka Dobra. Jaki naród, taka mądrość. Jedna e, e nie czyni wiosny. Jedna. Jaskółka. Wiosny nie czyni. Tak powinno brzmieć. Nie wiem, czy jest nie czyni. No, bo ty pisałeś. Nie to PWN to nic tu nic PWM. ja nie pisałem. Proszę. Co to jest PWN? Co to jest PWN? Ty miniemy oczu PWN. Każda swój ogonek chwali. Dobra, ale czekaj, każda liszka, nie, nie sroczka, nie. każda, z tą liszką to blisko, tylko to nie liszka, pliszka, tak. r, liszka, pliszka, to są dwie różne rzeczy. No ta swój ogonek chwali, tak, no, ja tam swój ogonek. No co, no co, no każdy chwali, ja chwalę siebie. a stary, słuchajcie, żyjemy w takich czasach, że chwalcie siebie. Jak sami się nie pochwalicie, to nikt was nie pochwali. Na tym to polega. Każdy sobie. Skrobie. Każdy sobie rzepkę skrobie. Nice. Czyli każdy pracuje dla siebie, nie? To chyba o to, o to chodzi. Kradzione nie. Mm -mm. Kradzione nie tuczy. To też jest sprzeczne. Bo ja znam bardzo wielu grubych złodziei. Wy też ich znacie, jak oglądacie telewizor. Także kradzione, kradzione tuczy. Kradziony nie tuczy, ale to też to trzeba rozumieć to, że, że się nie najesz tym, nie, nie, nie ten, że nie, nie, warto, nie warto kraść, ale inni mogą zrozumieć odwrotnie, że możesz właśnie kraść, bo i tak nikt nie zauważy, bo się nie przytyje. To tak jak mój kolega mówi, na, zawsze się mówił, na złodzieju czapka gore. Czyli jakby od, od razu z daleka widać złodzieja, bo on, bo on się wyda, bo ten... Czyli ta czapka jakby płonie, nie? Na nim, a, ten, a mój kolega zawsze mówi na złodzieju czapka z norek. Także to, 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 to inaczej. Kropla a, a, skałę. Kropla, udaje, że nie wiem, parzę. Patrz, kropla, kropla. Co na tej skale? Kropla nic nie może zrobić w skale, jedna kropla. Kropla drąży skałę i znowu jest, y, widzisz, sprzeczność, bo to nie jest ta sama kropla. Ich są miliony. To tak jakbyś podjechał na stację benzynową i mówisz tak, proszę pana, przepraszam, ile kosztuje kropelka benzyny? Facet mówi, nie no nic, to niech pan mi nakapie 50 litrów. Wiesz, tak sobie wymyśliłem. Co? Oka nie wykole? Yy, jak to było? Aha, oka nie wykole. Yy, kto? E, jakiś ptak. Sroka, srocenie. Jak to było? No, Próbuję pan z różnymi ptakami, to, to się uda. <laughs> ja będę próbował z ptakami <laughs> różnymi. Adaś. syja, ja robisz? Oka nie wykole. Kurde, zapomniałem. No nie papuga, ale na pierwszą literę. No patrz, no co za... Bo przeklnę. Dawaj. Kruk. A, kruk, krukowi oka nie... Tak, kruk, no kruk, kruk też nie wiem po co to coś wymyślił. Dobrze, kto się na... e-e Sparzył, ten na... A, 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 a. ten na... A, a, dmucha. Kto się na gorącym sparzył, ten na zimne dmucha. Kto wiatr, kto sieje wiatr, zbiera burzę. Tak powinno być. A nie kto wiatr sieje, zbiera burzę. PWE. czyli PWE. Kto, kto wiatr sieje, zbiera burzę. No, to tak jest. To jest o Wszystkich was tutaj, tych, powiedzcie im, tym, bo wy to nie, tym wszystkim hejterom, tym takim złośliwcom. Kto sieje wiatr, zbiera burzę. Wcześniej czy pójdzie? Później. Przyjdzie koza do woza. Padzile mam przysłów. Wcześniej czy później, wiesz, i tak dalej. Lepszy Wróbel w garści niż gołąb na dachu. To co, masz to de dedykować wszystkim paniom? Lepszy wróbel w garści, a mi wróbel. Poczekam na gołębia. Nie, poczekaj, jak to rozumieć? Lepszy wróbel... No nie, no, że lepiej mieć cokolwiek, niż nie mieć nic. No, tylko myśleć, że będę miał... O, będę bogaty, tego, więc nie będę nic robił, tylko będę grał w lotka. No jak nie wygrasz nigdy? W międzyczasie byś popracował to byś miał chociaż w czyli trochę mniej niż wynosi yy, wygrana. Łaska pańska na pstrym koniu jeździ. Łaska pańska na pstrym koniu. No tak, że jest taka zmienna, nie? nie ma pstrych koni. koni nie? No tak, że może zniknąć w, w każdej chwili. Mądrej... A, a, dość... A, słowie. Patrzę, popatrz na mnie teraz. Mądrej głowie. Dość po słowie. No i właśnie tu jest chyba jakaś taka różnica, bo tu jest dość dwie słowie. Dwie słowie, masz rację, tak. To myślmy tego... Tak, w mądrej głowie dość dwie słowa. Tak jak widzisz, mądra głowa mam ja. Po, Podaj tylko je, jedną literkę, ja już wiem. W mądrej tak. głowie dość dwie słowie. Na m-m, mm i m-m ryba. Na bezrybiu i rak ryba. To. Co, nie? Tak, tak, tak. No ale powiem Ci, że ja to rozumiem w ten sposób, że wiesz. Ja pamiętam, jak pojechaliśmy, moi przyjaciele kiedyś dawno temu, ojej, jak dawno, mówią: jedziemy do kurortu w Alpach, tam będą fajne dziewczyny. Tak, i pojechaliśmy w takim okresie, może tam nie było żadnych ferii ani nic, i tam średnia wieku kobiet w tym kurorcie wynosiła 78 lat. No, i była jedna ładna kelnerka, więc w miarę ładna kelnerka. Więc ja zrozumiem tak to przysłowie. Na ee-e -e, drzewo wszystkie kozy skaczą. Na pochyłe drzewo wszystkie kozy skaczą. Jak to rozumiesz, Adaś? Mówimy mając na myśli to, że osobie nie dość silnej, aby się obronić, dokuczają nawet ci, którzy nie odważyliby się na to w innej sytuacji. Brawo. Zgadzam się. Na co? Na ee-e -e? nie ma ee. -e. Na. Kłady. Nie ma rady, a to jest to. Dobra, na układy nie ma rady. No to takie komunistyczne przysłowie. Czy ono ma jakąś, jakieś inne pochodzenie? Nie wiem, nie kijem go to pałką. Tak jest. To mm -mm. Nie kijem go to mm -mm. To pałką. No jak to rozumiesz? No jak tak nie możesz, to, to, to mi to przypomina to przysłowie, wiesz, że e, e, zamknął drzwi, to wejdziesz oknem, nie? To też jest coś podobnego, nie? Nie kijem go to pałką. No. Nie. E -e? Dla tabakiery, lecz tabakiera dla... Nie, nie. nie nos. Dla tabakiery, lecz tabakiera dla nosa. Rozumiesz? Czyli nie, nie odwrotnie. Nie... Nie mąż dla żony, tylko żona dla męża. Ua! Już mnie zastrzeliły dziewczyny. Nie no, żartowałem. Nie. Czekaj, jak to powiedzieć inaczej. Nie... Nie pieniądz dla portfela, tylko portfel dla pieniędzy. Ale to kupię. Nie, nie... Garnki lepią. Nie święci, garnki lepią. No jak to rozumieć? Dlaczego oni tam napisali ci mądrzy? Mówimy mając na myśli to, że nie trzeba być nikim wyjątkowym, aby wykonać jakąś pracę. No, nie trzeba być nikim wyjątkowym, żeby wykonać jakąś pracę, ale trzeba być wyjątkowym, żeby wykonać wyjątkową pracę. Nie święci garnki lepiej? No, to, no w sumie ta Nie wie. eee e, e, co czyni prawica. Nie wie lewica, co czyni prawica. A co wyobrażacie? Jakby się tak, że lewica nie wie, co czyni prawica? I tak byś mówił tak. Brawo! Brawo, hej, ty, co? No jak? No musi wiedzieć. Znaczy, że głowy ktoś nie ma. Nie wie, lewica, co? Ja nie, nie rozumiem tego. Jak oni to tłumaczą? Mówimy mając na myśli niezgodne, a czasem sprzeczne działania różnych ludzi, wynikające z braku porozumienia. No dobra, to ja wziąłem to do rąk. No dobra, okej. Okay. Nikt nie jest mm -mm, we własnym kraju prorokiem. Nikt, to jest naprawdę tak brzmi? Tak. Że ja słyszałem, że najtrudniej być prorokiem we własnym kraju. Ale jest coś takiego, słuchajcie. Przecież wiadomo ono z życia Jezusa. Wiadomo było, że naj, najbardziej był niezrozumiały, aż go tam chyba wypędzili z, z Nazaretu, tam gdzie się urodził. Eee, więc on tam mnie nauczał, albo nauczał jak najmniej, ale ja też to miałem, pamiętam. Najmniej występów zrobiłem w niewiadowie i w Tomaszowie Mazowieckim. Czyli we własnym kraju. Coś w tym jest, nie? A najwięcej na Śląsku. Bo my kochają chyba. Ja też kocham Śląsku. Okazja, a a, złodzieja. Okazja czy nie złodzieja. No właśnie, i to trzeba wszystkim y, politykom. Tak, tak, tak. No, Ada się mi się, Słóżenicyn powiedział. Żadna władza nie demoralizuje. Stwarza tylko okazję. Łajdak jej ulega. Czyli, jak rozumieć to przysłowie? Że tylko łajdacy idą do polityki. Nie da się inaczej tego rozumieć. Okazja czyni złodzieja. To jest mniej więcej to. Panu Bogu mm -mm, i diabłu. Mm -mm. Panu Bogu świeczkę i diabłu ogarek. No tak, to jest takie typowo katolickie podejście. Nie. Panu Bogu świeczkę. Diabeł masz, jakbyś tego, żeby się nie wpierdzielał, żeby wszystko wyszło tak jak Pan Bóg chce. <laughs> Dobre. Pańskie mm -mm, konia tuczy. Pańskie oko konia tuczy. Oko. No tak, że jak patrzysz, to ludzie robią, zapierdzielają. Pan stoi, kurde, pracują. Tylko się odwrócisz, wszystko. Dawaj, Heniek! Ciu! I pan przyszedł. Pańskie oko konia tuczy. Mm, mm, mm. Ciele, mm. matki. Mm, mm. Pokorne ciele, dwie matki z się. Zawsze matki. Mm, mm. Psuje się od głowy. Wiesz, co się psuje od głowy, czy nie wiesz? Ryba, tak jest przysłowie, ryba psuł się od głowy, tak. Tak jak mówimy o społeczeństwie naszym, że ryba psuł się od głowy, czyli mam na, na, na myśli co? Rząd. <noise> Ale to jest. Ja nie jestem jakiś taki polityczny, nigdy. Siła e-e na jednego, siła złego na jednego. To tak, tak czasami jest, że jak już sobie ludzie znajdą ofiarę, to wszyscy na niego. Hurra, jest, takie, takie, jest tak, taka, w naszej branży przynajmniej jest takie prawo, to się nazywa orkiestracja opinii. To widziałem na konferencjach prasowych po filmach premierowych. Najważniejsze było pierwsze zdanie. Coś powie, bardzo fajny film i chciałem zapytać, jak pan to zrobił. No to już inni już wiedzą, że, że fajny. Wiesz, bo oni nie wiedzą, czy im się podobał, czy nie. Bardzo często ludzie nie mają swojego zdania. I wystarczy ktoś powie coś źle i potem siła złego na jednego. Tak to rozumiem. Szkoda czasu i pieniędzy? Szkoda czasu i? Atłasu. A tak, szkoda czasu i atłasu. Tak krawiec kraje, jak mu mm, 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 staje. No, to nie jest nic sprośnego. Tak krawiec kraje, jak mu mm, staje. Mm, jak mu materii staje. Tak, no. no tak, no tyle ile masz materiału, tyle skroisz. no Nie skroisz więcej. A jak mniej, to, to nie wiem. Wstąpił do, mm -mm. po drodze mu było. Czekaj, pamiętam? Wstąpił do. No? Piekieł. Wstąpił do piekieł, Po drodze mu było. No dobre, szłośliwe. Zły to, mm -mm. co własne gniazdo. Mm -mm. Zły to, co własne gniazdo kala. To na pewno, nie? Ale zły to co ptak? Tak jest. No bo to, to jest bardzo do dziś. Zły to ptak, co własne gniazdo kala. Ja to czasami właśnie mam taki problem z tym, że... No ja, może dlatego, że ja jestem patriotą i nie rozumiem innych zachowań, ale jeszcze, jeszcze teraz mam tyle dowodów na to, że Polska jest naprawdę zajebistym krajem i dużo lepszym od wielu europejskich. Naprawdę wiem to, mam na to niezbite dowody, bo tam jeżdżę i szybko wracam. I najchętniej jak papież całowałbym ziemię, na którą wracam, jestem patriotą, ale często jest tak, że z tego kraju trzeba, Ta, tak mówią niektórzy, czas spierdalać, bo ten jest niewybrany, tylko inny jest wybrany, to ja, ja wyjeżdżam z tego kraju. Z tego kraju. Adaś, jak kiedykolwiek w jakimkolwiek moim odcinku powiem z tego kraju, z którego, Polski, z mojego kraju, a nie wyjeżdżam z tego kraju. A z tego co możesz wyjeżdżać, bo z Polski się zastanów czy chcesz. To nie jest ten kraj, to jest mój kraj, to jest Polska. Nie wyobrażam sobie życia gdzie indziej. Ja mogę pojechać na wczasy, na wakacje, popatrzeć, pozachwycać się wieloma rzeczami, bo jest świat, jest pełen elementów, którymi możesz się zachwycić, ale żyć, pracować, Kurde, nie wyobrażam sobie, bym teraz pracował dla Wietnamczyków. No, znaczy, że Wietnamczyków lubię, ale dla kogo? No, dla Sri Lankczyk znaczy Lankijczyków, dla kogo mam pracować? Wiesz, tu, to jest moja krew, tu są ludzie, którzy myślą podobnie jak ja, mają ten sam temperament, mają cztery pory roku, kurde, mają te same rozterki, te same problemy, co ja. Zły to ptak, co własne gniazdo kala. Nie róbcie tego nigdy, bądźcie dumni, że jesteście Polakami bo ja jestem. I z tym optymistycznym akcentem chciałem się z Wami poczeknąć po polsku, po Pols po pols polsku. Do więzienia. Do widzenia.